Dzisiaj ta sztuka tu na scenie. To wasze słowa tutaj zabrzmią i one będą tym przekazem dla niego. Na pewno gdzieś tam kiedyś ktoś powiedział, że kiedyś w życiu jest tak, że spotykamy się niejednokrotnie. I myślę, że każdy z was mógł dotknąć Jana Pawła drugiego, może nie osobiście, ale na fotografii, w szkole, na religii, prawda? A teraz już zapraszam na scenę do montażu słowno-muzycznego wspomnienie o Janie Pawle drugim w wykonaniu uczniów Szkoły Podstawowej numer cztery w Morągu. Zapraszam.
Papież Jan Paweł drugi, Polak, był niezwykłym człowiekiem w dziejach Polski i świata. Jego życie i pontyfikat zmieniły losy wielu ludzi, a nawet narodów. Dzisiaj, kiedy Jan Paweł drugi jest już błogosławionym, chcemy przypomnieć jego życie, służbę Bogu i ludziom, aby na zawsze pozostał w naszych myślach i sercach. Mamy nadzieję, że zechcemy ponownie odnaleźć siebie samych w blasku nauczania. Tylko odważni ludzie mogą zmieniać świat na lepsze. I tylko naprawdę odważni osiągną to, do czego Bóg ich zaprasza.
Małe siły dawno się skończyły, schody za wysokie, wody za głębokie. Przed sobą mam drogę, dalej iść nie mogę. Wiatr księgę zamyka, nie odchodź, nie znikaj. Księga się zamyka, znowu cię spotykam. Stoisz w oknie w niebie, znowu widzę ciebie. Ty szukałeś nas bardzo długi czas. Teraz szukam ciebie w twoim oknie w niebie. Skąd ty siły brałeś, kiedy tak cierpiałeś? Co powiedzieć chciałeś, kiedy w ogniu stałeś? Księga się zamyka, znowu cię spotykam.
Stoisz w oknie w niebie, znowu widzę Ciebie. Amen powiedziałeś, drogę pokonałeś, wicher z nieba wieje, znowu mam nadzieję.
Karol Józef Wojtyła urodził się osiemnastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w Wadowicach. Jak sam powiedział, w tym mieście wszystko się zaczęło: życie, szkoła, studia i kapłaństwo. Mama Karola Wojtyły, Emilia, powtarzała często sąsiadom, że jej ukochany syn, Lolek, będzie wielkim człowiekiem. Dziś te słowa odczytywane są jak proroctwo. Lolek był żywym, pogodnym i utalentowanym dzieckiem. Dorastał w bardzo religijnej atmosferze. W jego domu codziennie czytano Pismo Święte, a przed wejściem do mieszkania wisiała mała kropelnica z wodą święconą. Gdy Karol miał sześć lat, rozpoczął naukę w szkole. Niedługo potem okazał się bardzo zdolnym uczniem i to w wielu dziedzinach. Lubił sport, szczególnie piłkę nożną, grał w hokeja i jeździł na nartach. Należał do grona ministrantów. Codziennie w drodze do szkoły wstępował do kościoła. Modlił się przed i po jedzeniu. Nawet podczas odrabiania lekcji po każdym przedmiocie robił przerwę na modlitwę.
Ogień serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją wartę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje Usta dziś wyrzekły me imię.
Pierwszego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku Karol Wojtyła z rąk arcybiskupa Adama Sapiehy przyjmuje święcenia kapłańskie. Niedługo potem wyjeżdża na studia do Rzymu.
Zamierzenie takie Bóg w niebiosach miał, Słowianina światu na papieża dał. Z Wadowic nieznany, gdzie Wojtyły dom, do wiecznego Rzymu na Piotrowy tron. Tak mówił papież, nie lękajcie się, otwórzcie Chrystusowi drzwi do waszych serc.
Ojciec Święty był wielką osobowością, chyba największą, niezwykłą w historii. Kształtował nasze charaktery, a jednocześnie wydawał się taki bliski, przyjacielski. Żartował i płakał, modlił się i uśmiechał. Papieża Jana Pawła drugiego nazywano między innymi Podarunek niebios, Jan od Boga, Skrzydlaty papież, Boży sportowiec, Sumienie świata, Pielgrzym pokoju, Głos biednych, Król dzieci, Przyjaciel Boga. Drugiego kwietnia dwa tysiące piątego roku o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem odszedł do domu Ojca. Miał prawie osiemdziesiąt pięć lat. Swój pontyfikat zakończył słowem Amen. Na odejście papieża cały świat wstrzymał oddech. Modlono się za niego na całej kuli ziemskiej.